Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.
Oddajcie Polskę Polakom, oddajcie nam, co nie wasze. Oddajcie Polskę Polakom, uwierzcie, to jednak jest nasze. Oddajcie Polskę Polakom, nie dajcie się długo prosić. Oddajcie Polskę Polakom, póki jeszcze chcemy prosić.
Ziemia Święta. Jak Państwo myślą, z czym to się nam może kojarzyć? Jeżeli napiszemy to z małych liter, że Ziemia Święta, no to się zaczniemy zastanawiać, czy gdzieś istnieje jakiś kawałek przestrzeni w krajobrazie, który został uświęcony, ja wiem, czymś męczeństwem, krwią żołnierzy, a może jakimś zdarzeniem niesamowitym i tak będziemy o tym mówili. Czasami w przenośni ludzie mówią, że święte są te miejsca, które pamiętamy z dzieciństwa, te tak zwane Arkadie i inne. Natomiast jeżeli byśmy to napisali z dużych liter, Ziemia Święta, no to raczej wciąż jeszcze w naszej cywilizacji będziemy myśleli o Palestynie. O tym kawałku ziemi całkiem niedużym w perspektywie globu ziemskiego, na którym się ta nasza cywilizacja rozpoczęła. Właśnie tam. Ziemia Święta. Święta dlaczego? No przecież to oczywiste. Dlatego, że tam urodził się z matki kobiety, człowieka, Bóg, jako dzieciątko. Tam żył, tam nauczał i tam został umęczony, ukrzyżowany, a potem zmartwychwstał. To wszystko tam. Więc jeżeli mamy taką drogę i taki punkt odniesienia, to wcześniej czy później w tej opowieści o Ziemi Świętej pojawi się słowo Golgota. Ja właśnie tak o tej Golgocie chciałbym dzisiaj opowiedzieć, tak po swojemu. No więc zaczynajmy. Bo widzicie Państwo, było to 12 lat temu. Co pan mówi? <laughs> Powiecie, przed chwilą pan mówił o Ziemi Świętej, o Chrystusie, przecież wszyscy wiemy, że 2000 lat temu.
Ja też wiem, ale tak naprawdę nasza cywilizacja odwołuje się do Golgoty, do tego, co zdarzyło się 2000 lat temu i do tego, co zdarzyło się 1000 lat temu tu, dla Polaków, poprzez chrzest. Dobrze, Golgota. Ja wiem, że bez tego wapiennego wzgórka w Jerozolimie, zwanego miejscem czaszki, bez tego, co się tam stało, naszej cywilizacji by po prostu nie było. Wiem również, że barbarzyńcy najchętniej rozjechaliby Golgotę buldożerami, bo się jej po prostu boją. Boją się tego, co ona z sobą niesie. I w ramach pewnej przenośni, metafory, symbolu i w ramach faktów. W czas Wielkiego Tygodnia chciałbym Państwu i sobie przypomnieć, że i u nas mamy chętnych do takiej wrażej roboty, do tych buldożerów. No i używa się do tego na przykład kulturowej dekonstrukcji. Do niedawna jeszcze z importu. Dzisiejsi hunwejbini rewolucji marksistowskiej już nie wprowadzają koni czy bydła do świątyń, ale urządzają tam koncerty, pokazy mody, a dodatkowo sakrum deprecjonują w przestrzeni publicznej. No między innymi na scenach teatralnych. Dokładnie według tego schematu polskojęzyczni marketingowcy nowego, wspaniałego świata zafundowali nam Golgotę Piknik. Najważniejszym punktem teatralnego festiwalu Malta 2014 w Poznaniu miał być spektakl, no właśnie o tym tytule, Golgota Piknik, w reżyserii Rodrigo Garcii, no, Argentyńczyk mieszkający na stałe w Hiszpanii. Przedstawienie było nie tyle sławne, kiedy o nim się dowiedzieliśmy, co osławione. Jego premierowe pokazy w roku 2011 we Francji, w Tuluzie i w Paryżu spotkały się z bardzo gwałtownymi protestami katolików. Dokładnie tak samo zareagowano w Polsce, co spowodowało odwołanie zaplanowanych prezentacji tego spektaklu.
Piekło zawyło, a z nim rzesza funkcyjnych sług jego. Wśród nich ówczesna szefowa Galerii Zachęta, a obecnie minister od kultury, Hanna Wróblewska. Czy to kogoś zaskakuje? Zbierano podpisy, pisano listy i apele do władz, a niektóre instytucje szukały obejścia tej sytuacji, tej blokady, urządzając projekcje filmowe spektaklu albo specjalne czytania tekstu scenariusza. Mocno to promowały takie media jak Gazeta Wyborcza i Polityka. Widzicie Państwo, w Polsce, poddanej przez dziesiątki lat totalitarnej cenzurze, wciąż łatwo kupić sympatię ludzi argumentem, że ktoś czegoś zakazuje. Jeżeli już mówić o zakazach, to ja z pozycji człowieka teatru mógłbym obecną sytuację w kulturze polskiej nazwać systemowym cenzurowaniem dostępu widza do treści innych niż te, które są zgodne z realizowaną przez rządzących ideologią. Od czasów Golgoty Piknik przemoc symboliczna, tak, to jest bardzo dobre określenie, przemoc symboliczna, stała się rutynową metodą realizacyjną spektakli w instytucjach teatralnych, a w konsekwencji również, a to jest straszne, w ruchu amatorskim tej branży teatralnej. A więc od najmłodszych lat. W repertuarach scen utrzymywanych z publicznych pieniędzy, a jakże, nie znajdziemy przedstawień promujących wiarę katolicką, życie w czystości czy miłość ojczyzny. Natomiast niemal w każdym mamy permisywizm, relatywizm, antypolskość, a także obrażanie ludzi wierzących w Pana Boga. Jacek Kowalski, historyk sztuki, poeta i pieśniarz, w kontekście Golgoty Piknik bardzo słusznie zauważył, że w swych przesłaniach, formie i treści tego typu spektakle spełniają wszelkie znamiona mowy nienawiści. No tak, właśnie przez tą przemoc symboliczną. Gdybyż to wszystko miało wymiar jednostkowy, to znaczy dotyczyło kontrowersji, jakie mogą się pojawić i często się pojawiają pomiędzy ludźmi. No w kontekście oglądu świata czy estetycznych preferencji danego człowieka. Ale nie.
Tutaj na pewno nie chodzi o to, co się komu podoba. Golgota Piknik była pierwszą nad Wisłą otwartą bitwą o kształt kultury, w jakiej żyjemy. Z jednej strony mieliśmy osadzone w europejskiej tradycji protesty, a z drugiej widowisko żerujące na tej tradycji i ją wykorzystujące wedle woli i uznania swych twórców. Rzecz nie w tym, abyśmy teraz brukali swoje ego przypominaniem scen, symboli i słów, które użyto w tamtym bluźnierczym spektaklu. Natomiast warto przywołać francuską Wikipedię, tak, tak, gdzie hasło Golgota Piknik tak oto było definiowane już w owym 2014 roku. Tutaj cytat. Sztuka, ta sztuka, czyli ten dramat, ten scenariusz, łączy poważną krytykę społeczeństwa konsumpcyjnego i rozczarowanie ludzkością z dekonstrukcją osoby i nauczania Jezusa z Nazaretu. O. Także wówczas w wydawanej w Paryżu gazecie La Vie, czyli Życie, Henryk Lindel tak po premierze recenzował spektakl. I tu znowu zacytujmy, bo warto. Sztuka ośmiesza i systematycznie poniża Chrystusa. Znaczenie Jego śmierci na krzyżu, treści wiary, a także samych wiernych. Autor cały czas prowokuje, odwracając swobodnie sens wiary, albo odbierając jej wszelką transcendencję. Tak, proszę Państwa, a bez transcendencji nie ma duchowości. Ot tak po prostu. Nie ma kontaktu z Panem Bogiem. Całe pokolenia Polaków wypełniały nasz kulturowy spichlerz, że tak powiem. Jakby ktoś wolał, niech nazwie to sobie lodówką. A więc wypełniały strawą, pożywieniem, którym się i do dzisiaj żywimy. Szczęśliwie. Przez całe wieki eksperymentowano co do menu i w końcu zdefiniowano dietę najlepszą dla naszego narodu i państwa. No, oczywiście zdarzały się okresy niedojadania, jakieś zabory, jakieś okupacje, albo też, jak to mamy, jak to się dzieje dzisiaj. Były okresy bachanaliów, po których trzeba było się, excuse moi, drodzy Państwo, jak już po francusku, to po francusku, po prostu wyżygać. Dieta.
Dieta, która jest obecnie niejako przymusowa, ta kulturowa dieta, może skończyć się tylko na dwa sposoby. Po pierwsze, śmiercią tak karmionego organizmu, czytaj zupełnym wyjałowieniem kulturowym, a po drugie nowotworową mutacją, czyli zmianą tożsamości. Protestujący przeciwko temu i w ogóle inaczej myślący niż poprawniacy są ośmieszani, stygmatyzowani i wykluczani. Jeżeli nie oprzytomniejemy, co należy rozumieć, jeżeli nie zmądrzejemy, to być może za kolejne lat kilkanaście system już nie zaakceptuje, że się nie korzysta z jego piknikowej oferty. Wtedy spektakle alternatywne do mainstreamu będą oficjalnie zakazane, a jego twórcy penalizowani. Tak. Natomiast biorący udział na przykład w nabożeństwie Drogi Krzyżowej będą przymusowo leczeni z fanatyzmu. No cóż, prawdziwa Golgota nie zna kompromisu ze światowością, a jej signum, jakby nie było, jest pisana z dużych liter. Pasja. Paniom rączki całuję, panom ściskam prawicę. Błogosławionych świąt Wielkiej Nocy wszystkim życzę.
Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.